Dzisiaj zaprezentuję próbę odpalenia pozostałości po Ogarze dwieście, które otrzymałem kiedyś w rozliczeniu za naprawę Simsona. Wtedy, kiedy dostałem właśnie tego Ogara, udało mi się go odpalić. Teraz po około dwóch latach przestoju te, tego czegoś, co zostało z tego Ogara, spróbujemy to odpalić. Simson w tle stoi po to, by zasilić nasz silniczek. Widać, paliwo spływa do gaźnika. Przepompujemy może jeszcze czeską technologię. Paliwko przepłynęło. Aż za dobrze. Tu cewka jest podpięta, wziąłem ją z Simsona. Widzę, że paliwo płynie aż za dobrze, więc zakręcimy kranik. Mały wyciek. Spróbujemy to może odpalić. Nie wiem, no nawet jak chwycić kierownicy. Dodać gazu. Nic. Hmm, kiepska sprawa z jedną ręką. Nic, spróbuję odpalić, jak coś to później kontynuuję nagranie. Po krótkich zmaganiach z układem paliwowym, jak widać, tu dalej cieknie, i z instalacją elektryczną, która nie jest zbyt rozbudowana, udało mi się odpalić nasze zwłoki. Powinno odpalić na raz. Prawie. To się przylało. W każdym bądź razie silnik odpala. Prawie że na kopa. No i dalej zobaczymy, co zrobimy z tym sprzętem. Może zakupimy jakiegoś dawcę, żeby skompletować to wszystko w całość. Ale czas pokaże. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.